Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Monika Wanke-Rytt, jestem pediatrą, jestem również dyrektorką medyczną Warszawskiego Szpitala Dziecięcego, Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego. I zostałam tutaj zaproszona, żeby Państwu powiedzieć, co ja myślę o rodzicielstwie bliskości w szpitalu. Kiedy przyszedł do mnie kilka miesięcy temu profesor Jelonek i zaproponował współpracę w zakresie rodzicielstwa bliskości, to właściwie byłam pewna, że do tego dołączę. Dlatego, że rodzicielstwo bliskości jest mi bardzo bliskie nie tylko ze względu na to, że jestem pediatrą i widzę, jakie jest zapotrzebowanie na to w szpitalu, ale również dlatego, że jestem rodzicem. A rodzicielstwo oparte na bliskości jest jednym z tych najstarszych sposobów opiekowania się dzieckiem, czy to w domu, czy również w szpitalu. I jak w domu jest to bardzo łatwe, to w szpitalu często niestety trudne. Dlatego z profesorem Jelonkiem opracowaliśmy pewne ulotki, które pomagają rodzicom zrozumieć, jak ważny jest dotyk, jak ważna jest bliskość i jak ważne jest wsparcie dziecka w szpitalu. Niestety do niedawna to się zmienia, ale jeszcze nadal w wielu szpitalach warunki w salach dla dzieci wyglądają dosyć dramatycznie. Nie tylko opiekun nie ma gdzie odpocząć, ale również dziecko nie ma takiego miejsca, w którym by się czuło komfortowo. Dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni Fundacji Ronalda McDonalda za to, że przy naszym szpitalu został wybudowany Dom Ronalda McDonalda, w którym rodzic może odpocząć, może spotkać się z resztą rodziny, aby móc nadal nawiązywać swoje kontakty rodzinne z innymi dziećmi czy z pozostałymi członkami rodziny, a przy okazji odpocząć, odstresować się i wrócić do swojego chorego dziecka pełnych sił, dobrych myśli i właściwie pozostanie dobrą podporą dla swojego dziecka. Im więcej dotyku, im więcej człowiek doświadcza tej bliskości w okresie dzieciństwa, tym jest spokojniejsze w życiu dorosłym. Ja bym tutaj zwróciła również uwagę na to, że ten dotyk w szpitalu powoduje, że dziecko jest spokojniejsze. A spokojniejsze dziecko łatwiej się leczy. Łatwiej leczące się dziecko szybciej wychodzi do domu. Dlatego to rodzicielstwo bliskości uważam, że powinno być promowane w szpitalu. Powinno się o tym mówić i powinno się namawiać rodziców, aby spędzali ze swoim dzieckiem tyle czasu, ile potrzebują, a my jako szpital powinniśmy zapewnić im tą możliwość, aby byli w stanie z tym dzieckiem przebywać w warunkach komfortowych. Zarówno przy łóżku dziecka, jak i na przykład w pokojach takich socjalnych, w których mogą sobie odpocząć. Dziecko może spędzić trochę inaczej czas niż tylko w łóżku szpitalnym, pobawić się, obejrzeć pewne filmiki, spotkać się z wolontariuszami, którzy zapewniają jakąś rozrywkę i pozwalają chociaż na chwilę odpocząć od tej codzienności szpitalnej, która dla dzieci jest niezwykle, niezwykle trudna.
Dotyk działa antystresowo i nie jest to nasz wymysł, jest to tak naprawdę pewna dana medyczna, coś, co zostało sprawdzone, że jeżeli dotykamy nasze dziecko z czułością, z miłością i przytulamy je często, to w mózgu wydzielają się hormony wzrostu i endorfiny, czyli te substancje chemiczne, które odpowiadają za komfort dziecka, jak również niwelują skutki stresu. A wiemy również, że stres opóźnia leczenie, wydłuża ten proces zdrowienia i jest niezwykle, niezwykle szkodliwy dla rozwoju ośrodkowego układu nerwowego u dziecka. Czyli dla mnie jako lekarza niwelujące skutki stresu hormony, które się wydzielają przy chociażby właśnie bliskości, przy tym poczuciu bezpieczeństwa, a poczucie bezpieczeństwa dla dziecka to jest ten moment, kiedy rodzic jest blisko, jest tak niezwykle istotny. Przytulając i nosząc dzieci, inwestujemy w ich całe życie. I to jest najcenniejszy i najbardziej trwały dar. Dlatego my jako szpital staramy się zapewnić rodzicom, aby to było możliwe, aby mogli z tym dzieckiem przebywać tak długo, jak chcą, w każdym jego momencie pobytu w szpitalu. I tak naprawdę dzięki tej fundacji coraz więcej się o tym mówi. Coraz więcej rodzice są też świadomi tego, że ich obecność przy dziecku jest czymś, co pozwala dziecku wyzdrowieć, co pozdrawia mu komfortowo przejść za ten niezwykle stresujący okres w jego życiu. Te hospitalizacje czasem trwają wiele miesięcy, dlatego starajmy się my jako lekarze zapewnić ten komfort psychiczny dziecku. Ja jako dyrekcja postaram się, aby umożliwić fundacji i umożliwić rodzicom korzystania z tych pewnych ułatwień, które fundacja zapewnia. I za to fundacji bardzo, bardzo dziękujemy, że w końcu zaczęło się w Polsce mówić o tym, że rodzicielstwo bliskości jest nie tylko w domu, ale również w szpitalu.